Moi drodzy, jestem rolniczką i podpisuję się, że jesteśmy rolnikami, a nie niewolnikami. Polskie produkty rolnicze, zdrowa żywność to sprawa wszystkich Polaków. I myślę, że będziemy walczyć o to, żeby polski rolnik żył godnie, a jego praca, produkty miały swoją wartość i były docenione. Serce rośnie, jak dzisiaj patrzę, że razem z rolnikami jest tylu was, górników, brać myśliwych. Także naprawdę, słuchajcie, myślę, że razem możemy to zrobić. Popieram was i dlatego dzisiaj z wami jestem.
My potrzebujemy silnego Ministerstwa Rolnictwa, a nie Ministerstwa Dopłat. My chcemy zarabiać z tego, co sprzedamy, a nie potrzebujemy jałmużny z rządu w postaci dopłat.
Przyjechałem tutaj jako poseł, który jest z wami sercem.
Dzisiaj jesteśmy w Pyrzowicach, 27 będziemy wszyscy w Warszawie. Dziękuję Wam wszystkim za przybycie, dziękuję myśliwym, dziękuję grupie transportowej, dziękuję rolnikom. I tutaj mamy również jeszcze, odwiedził nas pan poseł, serdecznie dziękujemy, że nas też wspiera. Jest pani Bernadeta Kowalska, są przedstawiciele Izby Rolniczej, są tutaj też rolnicy, których pewnie znacie, bo są również handlowcami. Dlatego wszyscy tutaj jesteśmy razem i pokazać i górnicy z Solidarności z Piasta. Tak, serdecznie dziękuję. Szczęść Boże. Panowie, przekaz jest jasny. Mamy swoje postulaty i twardo, twardo je wygłaszamy. Stop Zielonemu Ładowi, stop ugorowaniu, jesteśmy przeciwko nielegalnemu, legalnemu niestety, ale miejmy nadzieję, że to się ukróci. Niekontrolowanemu importowi zboża z Ukrainy.
Średniej jakości.
I to właśnie tu, jak tutaj mi mówi kolega, średniej i niskiej i wątpliwej jakości niestety. I innych produktów żywnościowych. Mamy problem z cukrem, maliny, owoce. Zasypują nas swoim towarem. Tutaj jesteśmy zasypani, mamy pełne silosy, nie możemy tego sprzedać, a jak chcemy, to poniżej wartości. Koszty produkcji są drogie, nie mamy żadnej opłacalności tej produkcji, a chcemy produkować polską zdrową żywność. Jesteśmy tutaj dzisiaj, jest też, dziękuję myśliwym za poczęstunek dla każdego uczestnika. Tam, gdzie stoi kombajn na samej górce, tam będzie potem poczęstunek dla wszystkich, żeby wyjść też tutaj dla konsumenta, naprzeciw oczekiwaniom konsumenta, żeby wytłumaczyć, na czym polega ten strajk. Każdy może się poczęstować i pojedziemy tam rozmawiać z wami. Chodzi o to, żeby produkować w Polsce zdrową żywność, żeby na półkach konsument zwracał uwagę, z czego to jest wyprodukowane. Nie, że to jest wyprodukowane w Polsce, ale z czego wyprodukowane. Bo zjeżdża zboże Z zawartością jakichś tam środków niedozwolonych i my to potem jemy. Wydane naprawdę ciężkie są pieniądze na markę polskiego produktu, żeby ten polski produkt był jakościowy, znakowanie produktu. I teraz mamy odgłosy, że we Francji, w Niemczech, że polskie jedzenie to jest syf, bo tam coś wykryli. A to nie jest polski produkt. On został wytworzony w Polsce, w fabryce, ale z produktu ukraińskiego. Dlatego tutaj ważna jest ta świadomość, jesteśmy na drodze tutaj, żeby ludzie zwrócili na to uwagę, bo to się gdzieś jest pomijane. Mam nadzieję, że wszyscy tutaj to zrozumieją, że na drodze będą wszyscy się dobrze zachowywać, żeby nie było jakichś incydentów. Mam nadzieję, że nie ma żadnych kontrowersyjnych napisów na ciągnikach, bo jeden taki nieszczęśliwy wybryk i opinia rolnika została bardzo tutaj nadużyta i szarpana. Odcinamy się od jakichś haseł prorosyjskich. My jesteśmy rolnikami z dziada pradziada, jesteśmy tradycjonalistami, chcemy godnie pracować i godnie zarabiać. My potrzebujemy silnego Ministerstwa Rolnictwa, a nie Ministerstwa Dopłat. My chcemy zarabiać z tego, co sprzedamy, a nie potrzebujemy jałmużny z rządu w postaci dopłat. I chcę to jasno podkreślić, że my nie nalegamy na dopłaty. My chcemy pracować, chcemy sprzedawać polski zdrowy produkt bez dopłat. Niepotrzebne nam są te dopłaty, tylko musi być odpowiednia cena za ten produkt. Chciałbym, żeby też kilka słów tutaj przedstawiciele powiedzieli. Proszę tutaj kolega Michał z Zawiercia.
Michał z powiatu zawierciańskiego. Organizowaliśmy 20 w Zawierciu protest. Dzisiaj się dołączamy, koledzy nas też wspierali. Jesteśmy wszyscy razem siłą. A rozwiązania te, które nam proponuje na dzień dzisiejszy nasz rząd, czyli dopłaty tam do kukurydzy, no to za chwilę nas poszatkują, podzielą do produkcji, do marchewki, do pietruszki, do ziemniaka, do pszenicy, do kukurydzy, do jabłka, do gruszki, do śliwki. Dość tego. Nie chcemy się dzielić, dlatego się łączymy. Łączmy się, bo tylko w jedności jesteśmy silni i mocni. I nie dajmy się tym obietnicom przedwyborczym i powiem tu na ziemi zagłębiowsko-śląskiej, tak po śląsku, hopy, nie dajcie się robić dali w ciula. Dziękuję.
Chciałem jeszcze powiedzieć, że... Co? Dobrze, panie pośle, zapraszamy w takim razie.
Dziękuję. Szanowni Państwo, Płaczek Grzegorz. Ja nawet nie jestem w moim okręgu wyborczym, ale przyjechałem tutaj, Jako poseł, który jest z wami sercem i z myśliwymi, i z przewoźnikami, i z górnikami już od lat, jako Ślązak i oczywiście z rolnikami. Chciałem wam powiedzieć, że to, co robicie, jest bardzo odważne i bardzo wielkie, dlatego że zaczęliście wreszcie być dostrzegalni na większą skalę właściwie wasz problem. Ja jestem sercem z wami. Jeździmy po całej Polsce. Byłem 2 dni temu w okolicach Warszawy na 2 protestach i jeżeli będzie was więcej, jeżeli nie wezmą was na przeczekanie, a niestety na wszystko na to wskazuje, że taki jest plan, to myślę, że coraz więcej mediów zacznie mówić po pierwsze o was, a po drugie coraz więcej ludzi zacznie rozumieć, o co wy strajkujecie. Ja jako poseł oczywiście mam pełną świadomość, wiem i znam wasze postulaty, natomiast dzisiaj rozmawiałem z organizatorami, również z osobami, które są dzisiaj z nami, że aby wszystko było czyściej, lepiej rozumiane również przez społeczeństwo, to oferuję swoją pomoc i swoje wsparcie z mównicy sejmowej, aby przedstawić nie tylko rolników, nie tylko górników postulaty, ale zwracam się również tutaj z apelem do myśliwych, dlatego że myślę, że Polacy standardowi, którzy na co dzień mają pracę i mają rodziny, mogą nie do końca jasno rozumieć postulaty. To jest bardzo ważne, żebyśmy wszyscy razem przeszli z jasną i czystą, precyzyjną informacją, dlaczego dzisiaj nie jesteście w swoich domach, tylko przyjechaliście tutaj i walczycie o swoje prawa. Jeżeli macie jakiekolwiek nadzieję na to, że polski rząd w sposób oczywisty i za każdym razem, kiedy się spotykamy na spotkaniach w Sejmie i podczas debat zwraca jakąś szczególną uwagę na was, to się grubo mylicie. Niestety za każdym razem, kiedy z mównicy sejmowej pojawiają się pytania, w jaki sposób problem rolników ma być w Polsce rozwiązany, to poza tym, że słyszymy, co było źle robione przez 8 ostatnich lat, a co teraz jest super robione i tylko poza kłótniami na tej mównicy sejmowej nie słyszałem jako poseł żadnej jasnej deklaracji związanej z tym, jak wasz problem ma być rozwiązany. I to jest coś, z czym my się borykamy również jako posłowie Konfederacji. Niezależnie od tego, jakie barwy polityczne, macie we mnie wsparcie, zostawiłem swoje namiary bezpośrednio organizatorom, dziękując im za to, że dzisiaj podjęli się zorganizowania tego protestu. Dobrze, że w Pyrzowicach, dlatego że wszyscy o was piszą w mainstreamie, a wy potrzebujecie, żeby ludzie zaczęli o was mówić. Nie chcę zabierać wam więcej czasu, życzę wam wszystkiego dobrego i macie moje serce po swojej stronie i oferuję wsparcie w sytuacji, gdyby było one potrzebne. Również wsparcie prawne jest ze mną mecenas, który w razie potrzeby, mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie takiego wsparcia, nie będziemy musieli udzielać, ale w razie potrzeby również oferuję wsparcie prawne, gdyby trzeba było po takie sięgnąć. Także wszystkiego dobrego, niech żyje wolna Polska.
Teraz głos pani Bernadeta.
Liczymy również na wsparcie z mównicy Konfederacji w sprawie polskich rolników.
Ale mogę, przepraszam, czy mogę jeszcze jedno zdanie?
Wyjątkowo.
Przepraszam, że zabrałem mikrofon. Otóż mówi pan do posła, który 2 dni temu oświadczenie poselskie właśnie w sprawie rolników z mównicy sejmowej dawał, więc proszę wierzyć, że akurat ja jestem jednym z tych posłów. Robimy bardzo dużo, ale jeżeli mamy jakiekolwiek jeszcze pomysły, co moglibyśmy zrobić jeszcze lepiej, ja już oferowałem organizatorowi, już pani daje mikrofon, organizatorowi, że ja mógłbym z ziemi śląskiej w waszym imieniu złożyć petycję na ręce ministra rolnictwa. Mógłbym to zrobić tak, jak było to ostatnio robione z ziemi opolskiej. Jeżeli taki dokument przygotujecie, najchętniej jednostronicowy, to ja się również zobowiązuję do tego, że po raz kolejny podniosę wasz problem. Natomiast to, że państwo być może nas nie widzicie na co dzień, proszę mi wierzyć, że akurat rolnicy są w naszym sercu.
Dzień dobry, jestem przedstawicielem Polskiego Związku Łowieckiego. Reprezentujemy tutaj okręg Katowice. Wspólnie działamy z rolnikami, jesteśmy przeciwko wprowadzeniu Zielonego Nieładu, jak i mamy swoje postulaty, zmiany, które chce wprowadzić wiceminister środowiska, minister Dorożała. Chce ograniczyć pozyskanie zwierzyny, chce zniszczyć polskie łowiectwo w ten sposób, że ogranicza pozyskiwanie nowych gatunków i my myśliwi chcemy wprowadzić również na rynek łatwą dostępność do dziczyzny. Chcemy tą dziczyznę udostępnić dla społeczeństwa, a nie tak jak dotychczas jest oddawana do skupów i jest wywożona do Niemiec. W tej chwili myśliwi jednoczą się w całej Polsce z rolnikami i my jesteśmy przeciwko tym zmianom, które są wprowadzane w rolnictwie, jak i w prowadzeniu gospodarki łowieckiej. Zostaje nam utrudniana prowadzenie gospodarki łowieckiej w ten sposób, że minister twierdzi, że noktowizja, w którą dotychczas jest dopuszczona noktowizja do polowań, że nie można w noktowizorze nawet rozróżnić gatunku zwierzyny. Co jest śmieszne, minister nie ma pojęcia, o czym mówi i chcemy, ażeby wiceminister został odwołany. Dziękuję.
Tutaj górnicy proszę o kilka słów.
Szczęść Boże, Drabek Wojciech, Solidarność, Region Śląsko-Dąbrowski. Górnicy się dołączają do protestów dzisiaj, dlatego tak samo jak wy mamy dość pakietu klimatycznego, czy Zielonego Ładu, który ma negatywny wpływ na polską gospodarkę, jest sprzeczny z interesem Polek, Polaków i powoduje likwidację miejsc pracy. A my na to unijnym politykom i naszym rządzącym nie pozwolimy. Dziękuję.
Chciałbym, żeby kilka słów jeszcze zabrała Izba Rolnicza. Przedstawiciela tutaj mamy.
Dzień dobry. Ja jako rolnik tu jestem, nie jako Izba Rolnicza, ale coś w tym temacie wiem. No tu już wszystko było wspomniane, ale nikt nie wspomniał o tym, że ile nasze państwo od rolników chce więcej podatków w tym roku jak w zeszłym roku. W moim przypadku za działkę 69 hektarów jest to 4000 więcej. No i to tak, a tam Zielony Ład, no to już wszyscy to powtarzali, nie ma co się powtarzać. Tyle mogę powiedzieć. Dziękuję.
Piotr, powiesz kilka słów?
Dzień dobry Państwu. Dzięki za zaproszenie, Sławosz. Wspólnie pracowaliśmy na terenie Zawiercia, tutaj razem z kolegą. Dostaliśmy zaproszenie, więc solidarnie, tak jak tutaj skandują górnicy, jesteśmy razem. Taka ciekawe moje spostrzeżenie dosłownie sprzed chwilą. Zobaczcie Państwo, w naszym kraju brakuje wzajemnego szacunku. Jeżeli my się wszyscy razem nie będziemy wspierać i szanować, nie będzie żadnego konsensusu w sprawach interesów polskich obywateli i Polski. Pan poseł z Konfederacji wystąpił tutaj. Chciało mi się śmiać jak jasna cholera, bo państwo z TVP i TVN opuścili kamery. Gdzie mamy rzetelne media? Gdzie mamy rzetelne media? Brawo dla tego pana, który cały czas tutaj stoi, kameruje wszystkich, jak tutaj stoi. Mogę powiedzieć, że to jest po prostu żenada. Przedłużę troszeczkę wypowiedź pana posła, bo pan poseł dotknął bardzo ważnego powodu. Dlaczego my tu w ogóle jesteśmy? Gdzie zaczęło się problemy rolnictwa? Problemy w ogóle nie tylko rolnictwa, szanowni państwo, ale całej gospodarki. Bo to nie jest tylko problem dzisiaj rolnictwa. My jako Europa po akcesji do Unii Europejskiej podpisaliśmy niejako pewien społeczne zobowiązanie w ramach pewnego systemu prawnego. Nie tylko rolnictwo, ale także przemysł, hutnictwo, wiele gałęzi gospodarki jest dzisiaj obłożona podatkami, sztucznymi podatkami emisji CO2, które obciążają produkty, które produkujemy w całej gospodarce i zawyżają ich ceny. Problemem nadmiernej podaży zboża dzisiaj w Polsce, które zaniża cenę, nie tylko w Polsce, ale zresztą w całej Europie, jest to, że produkty rolne europejskie są niekonkurencyjnie na arenie światowej. Dzisiaj Rosja wygrywa wszystkie kontrakty i sprzedaje do krajów Bliskiego Wschodu i Afryki zboże. Dlatego cały czas ceny na giełdzie nam spadają. Więc my nie możemy być dzisiaj beneficjentami tej gównianej polityki Unii Europejskiej, gdzie nakłada nas się cholerne koszty, gdzie nawozy są bardzo drogie, środki ochrony roślin są bardzo drogie, nasiona są bardzo drogie, mówiąc tu już na naszym rolniczym przykładzie, gdzie na przykład jeden hektar kukurydzy, wyprodukowanie jednego hektara kukurydzy kosztowało w tamtym roku 2023 5500 zł.
Cena skupu pszenicy, kukurydzy w skupach była między 350 a 400 zł. Szanowni Państwo, 12-13 ton koszty produkcji. Nie ma zysku, jest dokładka, 1500 zł dokładki do każdego hektara. Każdy rolnik, który tutaj stoi, dołożył w tym roku do każdego hektara kukurydzy 1500 zł. Z pszenicą i innymi zbożami wcale nie jest lepiej. Być może wyjdziemy na zero. Aczkolwiek to było pewnie na czas, kiedy ta pszenica kosztowała tam 750 zł. Dzisiaj ceny w skupach są już około 600 zł. Naprawdę jesteśmy oszukani przez polityków Unii Europejskiej, którzy nie zrobili nic, żeby w ramach tej solidarności z Unią, z Ukrainą, kiedy przyjmujemy ich towar na nasz rynek, móc go dalej sprzedać. Dalej tak być nie może, musimy się jednoczyć. W tym systemie nie wytrwamy ani dnia dłużej.
Brawo, Piotrek. Ja bym chciał kilka słów od
Tak, witam serdecznie Państwa. Jestem jako przedstawiciel niestety chyba jedyny. Natomiast pszczelarze dołączyli się do strajku rolników też z prostego powodu. No generalnie nie tylko zboże napływa do naszego kraju, ale też w największej ilości po prostu miód. I ten miód tak naprawdę, no, możemy mówić, że to jest miód, ale tak naprawdę nie wiemy, co to dokładnie przychodzi, ponieważ tak samo jak i inne produkty żywnościowe nie jest na polskiej granicy badane. Natomiast, no szczerze powiedziawszy, gdzieś krążą informacje, że do Ukrainy z innych krajów, ze wschodu jest sprowadzany produkt, miód lub miodopodobne produkty i tak samo wpływają na rynek polski, jak i do pozostałej części Europy. Natomiast pszczelarze mają problem ze sprzedażą swojego miodu, ponieważ duzi hurtownicy, można powiedzieć kolokwialnie, zapychają rynek produktem niższej jakości, który jest w niższej cenie. Natomiast duzi pszczelarze no nie mogą tego miodu ani sprzedać w detalu, ani sprzedać tak naprawdę do firm, które kiedyś skupywały duże firmy, ponieważ oni teraz mają niższy produkt, a tak naprawdę liczy się tylko no, zysk, tak jak tutaj jakby na każdym etapie, o którym rozmawialiśmy, czyli począwszy od zbóż i tak dalej. Także no tyle z mojej strony. No i pszczelarze dalej będą wspierać rolników, tak samo jak pozostałe grupy. Także bardzo dziękuję.
Dziękuję. Ja tak na koniec chciałem tylko dodać, że bo jestem bardzo rozgoryczony tymi wczorajszymi słowami pani konsul we Lwowie, że wstydzi się za nas rolników, że robimy jakieś burty, że strajkujemy, jak mamy czelność protestować. Mi jest wstyd za panią konsul. My godnie pracujemy, ciężko pracujemy, uczciwie pracujemy. Na naszych ciągnikach, samochodach powiewają flagi biało-czerwone, a nie w innych kolorach. Za kogo się my mamy wstydzić? To my, rolnicy i całe społeczeństwo się powinno wstydzić za panią konsul w tym momencie.
Chciałbym również podziękować tutaj Szkole Rolniczej. Nakło Śląskie jest tutaj również współorganizator mój. On pochodzi ze szkoły, uczy się w szkole rolniczej. Tutaj jest dużo młodzieży. Tu jest problem jest od podstaw. Młodzi rolnicy też się boją, co będzie w przyszłości. Oni chcą też się kształcić na rolnika, chcą pracować, chcą mieć przyszłość. Jak nam to zabiorą, to my gdzie będziemy pracować? Chciałbym jeszcze podziękować wam jeszcze raz wszystkim. I na koniec zaśpiewajmy sobie rotę i do boju. Jedziemy w takim razie w szeregu. Baczność.
Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż.
O, dzięki. Jelo, poradzę sobie.
Chwila, chwila. Zróbmy może łokieć, o, dobra. Tam jest droga zablokowana, policja kieruje ruchem. Już 3 dni temu pojawiły się komunikaty na temat utrudnień. Przypominamy, utrudnienia występują na głównej drodze dojazdowej do lotniska w Pyrzowicach. Ale z dojazdem nie ma problemu, ponieważ jest to wszystko dobrze zorganizowane. Jednym z głównych organizatorów tego protestu jest rolnik z gminy Ożarowice, a dokładnie rolnik z Tomkowic, który prowadzi gospodarstwo rolne. Jak sam mówi, ma silosy pełne kukurydzy. Ale są tutaj również rolnicy z powiatu lublinieckiego, zawierciańskiego, no i oczywiście z tarnogórskiego. Zachęcam do udostępniania, lajkowania. Niech się ten materiał poniesie.
A już we wtorek, chyba we wtorek jedziemy do Warszawy. Także już dziś zapraszam na śledzenie naszego profilu.